Głupcy! Pożałujecie tego! Kiedy dowództwo marynarki dowie się, wszyscy zostaniecie wbici na pal!
Tato, pozwól mi to zrobić. Szkodniki, zapłacicie mi za to!
Królu, to znaczy Seki, gdybyś choć trochę pomyślał o swoich obywatelach, nie zbuntowalibyśmy się.
Co? Dlaczego król miałby myśleć o swoich nędznych obywatelach? Znaj swoje miejsce, nie bądź ordynarny!
Przyznaj się do winy, nie mamy zamiaru cię zabijać.
Zamknij się i po prostu mnie stąd wypuść!
Zamek Pangea, gdzie odbyło się Reverie. Na pustym tronie.
Dział łączności. Odciąć ślimakofon.
Co?
Nie słyszałeś?